Cześć! Tu Antek i jego tata.
Cześć! Tak samo tata tutaj i Antek. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym przybyły do nas, nie przybyły, my wróciliśmy z targów i kupiliśmy sobie kolejne zabawki, które będą pasowały do JCB, jak i do naszego Steyera. Właśnie w tym momencie Antoś się już bierze, patrzcie, tutaj za rozpakowywanie. O, co my tu mamy? Co to jest? Podaj pudełko, Antosiu, najpierw.
To są wały do kiszonki.
Do kiszonki? A, słuchajcie, teraz już wam nie pokażę, jak to wygląda, bo Antoś wyciągnął, ale 2068, takie wały, które można założyć do naszego przedniego zaczepu. Justyna nam tutaj.
Tata, tu jest chociaż chyba z gumka.
Dobra, uwaga. Co tu jest?
To jest gumka?
Pokaż, Antoś. Chodź, spróbujemy, zobaczymy. Aha, tu jest coś takiego. Czekajcie, ostrość załapię tutaj.
Tata, patrz tu. Tu jest, że można to wyciągnąć.
A, zobaczymy, czy tutaj to można coś wyciągnąć tutaj ten. Dobra, ściągnąłem. Wow! Cóż to spadło? Co to jest tutaj? Co to spadło, Anti? Obciążniki chyba, co?
No tak.
Justyna mnie woła. <laughs> Obciążniki spadły. Czekajcie, postawię tutaj. O, co tam robisz? Pokaż tutaj do kamery. Czyli co? Je można tutaj założyć, tak?
No.
A jak one wchodzą na ten przedni zaczep?
Pokażę ci, tata.
No nie mi, tylko dzieciakom tutaj pokaż. Czy będzie pasować, czy nie będzie?
Trochę trudno to wchodzi.
Naprawdę?
No. O, już.
Pasuje?
O, ty.
Pasuje, tylko że się obciążnik wysypał. Co?
Tak.
I jeszcze jeden tu jest. Pokaż. Puść. Sprawdzimy. Pokaż, jak to jedzie teraz. Mhm. No jedzie, jedzie.
To się kręci.
Fajnie. Tak?
No.
A, no widzisz. No to ekstra. Dobra. To zostawmy to na razie. Dawaj następną maszynę. Najpierw mi podaj tą przyczepę. Jak możesz. Oj. Słuchajcie. Kolejna przyczepa. Znaczy, przyczepy nie mamy w sumie. Kolejna maszyna, czyli Zwei
Mamy przyczepę.
Achanger Four Wheel Trailer. Dobra. Przyczepa czterokołowa. Tak wygląda. Weź rączkę, Antosiu. Bo pokazuję. Niby jest wywrotka i z dołu się otwiera borta. I co tu jest jeszcze? A właśnie, że może wysypywać do ziemniaków. Dobra. Okej, Antoś.
Mogę otworzyć?
Dajesz. Otwieraj.
Trochę coś się ciężej może otwiera niż tamto.
No może tak, ale to wiesz. Antoś próbuje tutaj to wykaraskać. Dawaj, wyciągaj ją.
Oj, ale to można na szczęście.
Antoś popsuł chyba.
Nie no, bo to można naprawić.
<laughs> Już spocony ze strachu. Co tu się dzieje? No co? Rozszerzyłeś i co? Może najpierw burtę trzeba naprawić, co?
Tak.
Mój drogi, kochany. Zaraz sprawdzimy.
Tylko to ja można tylko w tą stronę.
A, czyli jest tu zaczep. Antosiu, nie rób mi teraz to. Okej. Jest naprawione i... Aha, czyli ją się tylko na jedną stronę wywraca, tak?
Tak.
Dobra, to zabierzemy na bok. No to może zaczep ją do JCB i zobaczymy, co? Mhm. Zaraz sprawdzimy, jak to tutaj będzie zaczepione. Jest! Patrzcie, działa wszystko, można skręcać, jeździć. Ekstra, Antek! No to do tyłu to ciężko, nie? To się do przodu jeździ z przyczepą. Cofa z taką przyczepą to się trudno. Aczkolwiek są magicy, którzy potrafią dobrze. Dobra, to idzie na bok.
Teraz!
I teraz opryskiwacz, słuchajcie. Jest opryskiwacz. Może go pokażemy najpierw pudełko, co, Antosiu? To by było fajnie. Słuchajcie, opryskiwacz też ten z największych.
Patrzcie tak.
O, tu jest taki obrazek. Słuchajcie, zobaczymy, co będzie z tyłu. O, z tyłu jest takie coś.
A ja już patrzyłam, jak było zamknięte.
No, Antek patrzył, bo już się nie mógł doczekać. Ale musieliśmy wrócić z targów i cierpliwość jego zostanie wynagrodzona, mam nadzieję. Dobra, Antoś, wyciągaj. No, ten to się łatwo wyciągnął. To na bok. Podczepia do...
A tu jest no
Pokaż tutaj do kamery, jak podczepiasz.
jest stopka.
Mhm. O, jest stopka. Czyli się otwiera i zamyka. No, pokaż do kamery. Do kamery pokaż, jak zaczepiasz. No, o tak, jakbyś mógł. Dzięki. To by było super. Mhm, czyli ciach, bolec. Celujesz, podnosisz tak zaczepem. I teraz patrzymy. No, coś tam nie pasuje mojemu operatorowi.
Muszę zamknąć tę stopkę.
Mhm.
Oj.
Zaraz zobaczymy. Dobra, jest, działa. Teraz rozłóż lance. Zobaczymy, jaką ma dużą powierzchnię. Tak.
Tak.
No.
Ciężko to się rozkłada.
Tak? Ciężko było?
No.
No, bo to nówka to wiesz. Nowe to za wszystko sztywne. O, patrz, jaki duży. Ja ciebie.
Weź to tam, otwiera się kołek.
Poka. Nieźle, ale nie leci chyba woda w tym, nie? Nie, nie ma węży.
Nie.
No,
Ale to jest drabinka.
ale jest drabina, słuchajcie, i w ogóle fajnie to wygląda, nie?
No.
<laughs> Ekstra. Opryskiwacz, ważna rzecz.
Patrz, to można obniżyć. I podwyższyć.
Aha. No popatrz. Czyli to się jakoś tak podnosi, obniża. O, i można dać niżej i tak wziąć, nie?
Tak. A tak też można.
Nie, tak nie można.
A czemu to tak się robi?
To znaczy jak?
No tak, można.
No bo to się tak nie robi. Jak robisz nisko, opuść. Jak robisz nisko, ustawiasz to tak. A wysoko podnosisz, to też ustawiasz to w tej pozycji. Zawsze musi w takiej być pozycji. Nie może być na przykład bokiem. Bo będzie pryskać ci w ogóle w inną stronę i będziesz miał zmarnowany oprysk. Dobra, pojedź tutaj po panelach, zobaczymy, jak pryszcze. Tak na niby. Ruszaj, ruszaj. Oj, noga.
Oj, to można naprawić. Tylko to można wszystko naprawić.
No pewnie, że tak. Antoś, czym ty się przejmujesz? Zabawką się przejmujesz. Pewnie, że można naprawić.
Tylko że ciężko to naprawić, bo to są małe bolce.
Pokaż. Zaraz tutaj sprawdzimy. O, to takie delikatne trochę, co?
To. No.
Oj, oj, oj.
Myślisz, że tego już nie da naprawić?
Chyba nie. Chyba popsułeś już na zawsze. O, i druga jeszcze wypadła.
Nie.
Czekajcie, musimy tutaj zobaczyć, co tutaj się dzieje. Czyli to jest tu. Słuchajcie, patrzcie. To weszło. I to też weszło. Dobra. To mam.
To jest drugie.
I teraz z drugiej strony. Ten dłuższy z góry. O, i znowu wypadło.
No bo to jest takie delikatne.
Dobra. Słuchajcie, my to jeszcze naprawimy, ale generalnie super sprzęcik. Szkoda, że te lance są takie trochę delikatne. Podłącz do niego, Antosiu, jak możesz ten wał przedni.
I my zabieramy się do zabawy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, pa.
Hej, już naprawiliśmy tutaj tą lancę, słuchajcie. I Antoś podłączył go do przyczepy. Ten opryskiwacz. I oprócz tego jeszcze zauważyliśmy, że można podnieść przedni te wały z przodu, nie Antoś?
No.
No pokaż, cofnij, cofnij, cofnij. Cofnij, żebyś pokazał. O, teraz są podniesione. Nie wiem, czy widzicie. Obracają się. I można je obniżyć. Obniżyłeś? O, i teraz są obniżone. Antoś tylko założy obciążnik. Uważaj, Antosiu, żeby ci Justyna nie popsuła tutaj tego opryskiwacza. No, trzeba będzie nowy kupić. O, Antoś już ciągnie. Ciągnij go. O, tam się trochę zaczepiło.
Ale trochę się...
Nie, nie za lancę, Antosiu. Spokojnie, to się, on się troszeczkę ugnie. Delikatnie i... O, Antoś ciągnie. Ale idzie ładnie, no. Co tam? Justyna rękę chyba położy. Dobra, jedzie prosto. Musisz koła tam wyprostować, synuś. Uważaj tutaj, żeby ci na nogi nie weszło. Co? Koło? Aha, bo jest na zaczepie, tam się podniosło. W porządku, może tak być. Przyczepa się na bok otwiera, co? Wywrotka, nie? Na jedną stronę. No, fajnie.
To tylko się tu otwiera.
Z tyłu nie, tak?
Nie.
Tylko na jedną stronę. No, też fajna, słuchaj. Ekstra. Dobra. Uciekamy.